Witam wszystkich bardzo serdecznie, Mef z tej strony. Dla zniecierpliwionych dzisiaj szybki odcinek z testu serwera. Mamy fazę jedenastą w produkcji. O, okej, sign up for the exclusive Filter Trucks Ice Age Truck Bundle, accept. Super, nie wiem, czemu to się włączyło, dobra, nieistotne. O co chodzi? Nowa faza. Powiem wam, że y, napisałem sobie skrypt, chciałem to nagrać y, i żeby to miało jakieś ręce i nogi, ale w momencie, kiedy zacząłem go czytać, to strasznie sztucznie to wszystko brzmiało. Więc stwierdziłem, że zrobimy sobie to bardziej tak na spontanie, bardziej naturalnie i po prostu pokażę wam, co nowego się pojawiło w klasie, w klasie, w fazie jedenastej, co się pojawi w fazie jedenastej jak na razie, chyba że coś ulegnie zmianie, tego nie wiem. Niech tylko mi się tutaj gra wczyta. Mamy Skandynawię, nowy region. W Europie jesteśmy. O, i tu widzę już na grubo zaczynamy, yy, na grubo zaczynamy. To jest jeden z nowych pojazdów. Nazywa się on Burlak sześć na sześć. Jest zrobiony na bazie naturalnego, prawdziwego rosyjskiego burlaka, czy jakkolwiek on się nazywa. Tak to będzie sobie wyglądać ten pojazd tutaj. Zaraz nim skoczymy do garażu. Więc to jest nasz jeden skaucik nowy. A tutaj właśnie mamy drugiego nowego skauta. I ten się zwie... Jak ty się zwiesz, gościu? Neo Falcon dwa tysiące. Więc tak, to jest zwykły, normalny, zwyczajny skautowy skaucik, który się niczym kompletnie nie wyróżnia. Wygląda jak scout, zachowuje się jak scout, jest kiepski jak każdy scout. Więc to jest pierwszy, a tutaj jest... O, aż się, czekaj, że czemu się zatrzymują te samochody, mógłby da-, dalej jechać. A tutaj jest troszeczkę bardziej nietypowy scout, który jest scoutem sam tylko z nazwy, bo z wyglądu już bardziej przypomina ciężarówkę. Yy. Oj. No i dobra, no i tu się kichało. Zrobimy sobie recover i pokażę wam, o co chodzi. Na razie, jak na razie, ten skaucik duży, duży skaucik, nazwijmy go dużym skautem, sześć na sześć, Burlak ma jeden silnik, skrzynię biegów stokową, skrzynię biegów high range, stokowa to jest offroadówka, high range to high range to jest high range, wysoki zakres, jedno zawieszenie, jeden rodzaj opon, ma na lód przede wszystkim excellent, czyli będzie cisnął po lodzie elegancko, mimo że nie ma łańcuchów, ale wydaje mi się, Jak tak teraz patrzę, że on chyba ma opony z kolcami, tak delikatnie to przynajmniej wyglądało. Jakieś takie kropeczki ma na kołach, nie wiem, czy to o to chodzi, ale wydaje mi się, że mógłby mieć zadatki na opony z kolcami. Może dlatego jest lód. Jest to scout, więc ma autonomiczną wyciągarkę, dyferencjał i blokadę, Jezu, blokadę dyferencjału i napęd na wszystkie koła załączane. Oczywiście oddychanko. I teraz tutaj jest taka fajna sprawa, że w tym zestawie, co mamy teraz, posiadamy koło jedno zapasowe, części naprawcze oraz paliwo. Ale ten scout jest nietypowy z tego względu, że możemy zamontować mu jedno burtowe miejsce, które daje nam sto dwadzieścia punktów naprawczych i miejsce na jeden ładunek. Klatka nie daje nam nic oprócz wyglądu. Na dachu możemy mu zamontować paliwko i części naprawcze. I możemy zamontować mu dźwig. No właśnie, tutaj są, tutaj są standardowe bzdurki. A nie, przepraszam, jest sto pięćdziesiąt części naprawczych można zamontować mu do kabiny, więc kolejne części naprawcze są. I tutaj są bzdurki, bzdurki, bzdurki. I jak wyjedziemy, to ten scout, czekajcie, bo teraz jestem na grze New Game Plus, więc mogę sobie zmienić czas na dzienny. I ten skaucik ma fajną rzecz, a mianowicie, tak jak Ford F sto pięćdziesiąt, może montować przyczepki należące do ciężarówek. Nie ma zbyt dużego wyboru, ale zawsze coś jest. I może zamontować sobie coś takiego i aktualnie mamy trzy sloty i będzie można coś... Oj. Coś będzie można nim porobić. No to to był ten pierwszy skaucik. Zaraz wam pokażę kolejnego, gdzie jest Neo Falcon dwa tysiące. Chodź tutaj. Recover. Ten skaucik jest y, standardowy. Silniki. Skrzynie biegów standardowe, stokowa, fine tune, nie wiem po co fine tune na skaucie. Suspension, standardówki, opony. Niestety chyba M S jeden z tego co kojarzę. Tak, M S jeden, czyli szału nie ma. Wyciągarka do skautów, dyferencjał, koło zapasowe jest, ale teraz problem polega na tym, że jak zamontujemy to koło, to nie możemy ciągać przyczepek, więc koło odpada. Oddychanko jest i też ma klatkę bezsensowną i też ma bagażnik dachowy sto litrów i trzysta punktów. Tutaj też to samo, jak zamontujemy te dwa zderzaki, nie możemy ciągać przyczepek. Z przodu się nic nie zmienia, błotniki i felgi szału nie robią. Ale teraz kolejna nowa rzecz.
w fazie jedenastej. Mianowicie będzie polegać na tym, że... O, jeszcze kawałek. Do dyspozycji dla skautów będziemy mieli nowe bajerki. Przyczepka serwisowa. Patrzcie to. Serwisowa przyczepka dwieście pięćdziesiąt punktów, dwie opony. I teraz będzie można sobie z niej skorzystać, jak się będzie miał skauta, więc będzie miało troszeczkę więcej sensu jeżdżenie skaucikiem. I mamy też dużą przyczepę serwisową. Dlaczego nie mogę? Aha, dobra, wchodziło mi do pojazdu. Ta duża przyczepa ma w sobie punktów, gdzie ona jest? trzysta osiemdziesiąt i trzy koła. A niedawno jeszcze miała inaczej, bo niedawno miała w sobie sześćset punktów i zero kół, więc troszeczkę chyba tutaj zmienili, posłuchali chyba feedbacku graczy. A wracając do tego, że wiem, że tak było wcześniej, yy, ja się zabieram za nagrywanie tego chyba od tygodnia, nigdy nie miałem czasu, teraz troszeczkę czasu znalazłem, więc potwierdzi-, stwierdziłem, że sobie nagram troszeczkę to. No, więc nowa przyczepka będzie miała kółka i części zamienne. Świetnie. I trzysta dwadzieścia litrów paliwa, bo wcześniej też nie miała paliwa. O panie, o jak fajnie zmienili, jak fajnie zmienili. Dobra, to mi się podoba. To mi się podoba. Dobra, gościu. Co jeszcze jest nowego? Jak widzicie tutaj, stoją Kenworth, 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 chyba tak się mówi. Stoją sobie dwa. W tym nowym patchu Kenworth dostanie swoją dedykowaną burtę na trzy sloty. To jest właśnie ona. Ona czy w sobie coś ma? Ona w sobie nic nie ma, ale jeżeli sobie weźmiemy dedykowaną burtę do Kenwortha na dwa sloty z bajerami, możemy sobie zrobić sto pięćdziesiąt punktów naprawczych, dwa koła i ona jeszcze w sobie ma sześćdziesiąt litrów yy, jejku, paliwa. I ona nazywa się Oilfield Flatbed. Ja sobie tutaj skoczę do garażu i wam pokażę, o co tutaj chodzi. Jest. Standardowe tutaj ładnie y, rzeczy Kenworthowe. To tu się zmieniło jeszcze nic, dobra. To jest ta pierwsza, pusta, trzy sloty. Tutaj jest druga, ma dwa sloty, ale ma koła, ma części zamienne i ma paliwo. No powiem wam, że chyba ta ładniej wygląda, mimo... Ta jest taka, taka strasznie taka, taka duża. Nie wiem, czy będzie się to opłacało. Ile ona kosztuje? sześć tysięcy.
Tutaj za sześć tysięcy osiemset mamy dwa tysiące litrów, trzysta pięćdziesiąt. Nie możemy wozić nic, nie wiem, czy tutaj możemy podczepić jakąś przyczepkę, Kenworthem nie jeździłem jeszcze. No ale zawsze, zawsze są opcje, tak? Zawsze mamy opcje, zawsze możemy dużą, dużą cysternę za, za, zamontować sobie. I tyle. Kolejna sprawa mianowicie polega na tym, że mm, weźmiemy sobie na Derego. Mamy nowy dodatek. Ten dodatek nazywa się Multi-Purpose Cargo Module. Dlaczego tutaj jest mniej punktów i mniej opon? Yy, nie wiem, może zmienili. Teraz skoczymy sobie na inny pojazd. Zobacz, zobaczymy. Tak, chyba zmienili. Wcześniej było dwieście pięćdziesiąt i dwie opony. Teraz widocznie dodali oponkę i sto pięćdziesiąt punktów. sto punktów, przepraszam. I teraz nad czym się ten dodatek wyróżnia? On się wyróżnia tym, że daje tym pojazdom tu tutaj, oprócz Kenwortha i oprócz Anki, Anka tam za chwilę będzie, yy, co innego wam pokażę, że te pojazdy mają yy, dodatek taki naprawczo-dostawczy. Mogą naprawić trzysta pięćdziesiąt punktów dwie opony. Mogą natankować sto osiemdziesiąt litrów paliwa z tego dodatku. Mają dźwig. O. I mają jeden slot cargo. Więc będzie można sobie te dodatek, taki dodatek zamontować na takich pojazdach, jak sobie wskoczę na naszego Falcona i ja już wam pokazuję. Ten dodatek można sobie zamontować na Danie, na Derry Longhornie, przepraszam, na Derry Special. Azow siedem ma ten dodatek, Azow pięć ma ten dodatek, Tatra Force, Pacific P dwanaście i Mastodon. Czyli mamy w sumie łącznie siedem pojazdów, które mają ten dodatek, chyba że coś dodali kolejnego, nie sprawdzałem. Więc yy, taki Pacific na przykład, P dwanaście będzie w końcu mógł mieć zwykłą małą burtę. Może będzie się nim bardziej opłacało jeździć, bo to jest fajna ciężarówka, tylko jemu zawsze czegoś brakowało. Na pewno nie miał małego dźwigu, teraz będzie miał mały dźwig. Będzie mógł coś załadować, będzie mógł coś naprawić. Dźwig jest w miarę, w miarę szybki. Nie wiem, czy jest mocny, nie sprawdzałem tego, już idę sprawdzić.
Podjedziemy sobie do naszego Neo Falcona dwa tysiące, który jest wzorowany na hinduskim samochodzie jakimś. Mahindra Bolero, z tego co kojarzę, tak się nazywa ten e, hinduski pojazd. Teraz zobaczymy, czy, czy nasz Neo Falcon tutaj się podniesie. O! No i widać, nie jest to zbyt mocny dźwig. Chociaż zobaczymy za chwilę. No nie, nie jest to jakoś super mocny dźwig, ale do załadowania desek, czy pustaków, cegieł, czy czegokolwiek innego da radę. Też powiem wam, że nie jest, nie jest super źle. Zawsze mogłoby być gorzej, prawda? Więc to jest kolejna bajerka w nowej fazie i kolejną bajereczką w nowej fazie jest ta oto przyczepa jak Discover, jak ja ją tutaj przywiozłem przecież. W każdym bądź razie to jest przyczepa filmowa i ta przyczepa filmowa aktualnie jest do kontraktu. Ja muszę ją gdzieś zawieźć. Muszę ją zawieźć tu. Ona ma w sobie ona ma w sobie jedną rzecz, a mianowicie może się albo się nie może. Wcześniej się mogła rozkładać. Teraz widocznie tego nie dodali. Nie wiem, może to usunęli. Okej, może jak ją odłączę, podłączę. Hop, hop. Nie, no ale w każdym bądź razie mogła się rozłożyć. Tutaj widzę, że... Mhm. Widzę, że już się nie może rozłożyć. Au. I zobaczmy. Tutaj mam piętnaście minut nagrania prawie. Podjedźmy sobie do tego tutaj Town Movie Set. To jest ledwo kilometr. Zobaczymy sobie, o co chodzi z tym kontraktem. Czy to coś zmieni, czy nie. Rejon Skandynawia będzie miał dwie mapy, bo o tym w sumie nie wspomniałem. O tym w sumie nie wspomniałem. Jedna nazywa się Mountain Ridge, czyli tutaj y, Ridge to jest wzgórza.
Grań taka, krawędź wzgórza, coś takiego. Druga mapa będzie się nazywała By the Lake i faza jedenasta polegać będzie na montowaniu setów filmowych bądź składaniu przyczep takich tutaj oto filmowych. No i plus o, oczywiście normalne kontrakty i zadania typu mosty i blokady i zawieźć tutaj cement, tam deski, et cetera, et cetera, logi, takie sprawy. Jak na razie nie ma żadnej nowej ciężarówki dodanej, tak mi się przynajmniej wydaje. Trzeba to sprawdzić. Na razie dodali dwa nowe skauty, zobaczymy co będzie, co będzie dalej. Z tego co słyszałem na internecie, to nową ciężarówkę, tą, którą przeważnie jest między sezonami, między fazami, mieli dodać nasi deweloperzy kochani tutaj, ale coś im się z licencją nie zgodziło. I tak teraz sobie strzelam, skoro jesteśmy w Skandynawii, to może miało być to Volvo, ale coś jest niedograne, więc Volvo nie ma. Fajnie by było, skoro jesteśmy w Skandynawii, posiadać jakieś y, skandynawskie ciężarówki. No, skoro jesteśmy w Szwecji, powiedzmy, no to dobrze by było, jakby tutaj zaimplementowali nam Volvo, tak jak czeska Tatra, jak byliśmy w, w rejonie Don, dostaliśmy Tatry, to tutaj moglibyśmy dostać Volvo, fajnie byłoby bardzo. Tutaj widzicie set filmowy, miasteczko, green screeny, et cetera. Idziemy tutaj oddać tą naczepę, zobaczymy, o co tutaj chodzi. Ok. Mam nadal tą przyczepę ze sobą. Naczepę. Co tu jest? Bricksy, concrete blocksy. Aha. Ok. Zrobiłem kontrakt. To było tutaj. Construction rig semi-trailer. Tu jest jakiś rig. Jakiś duży rig. Mam go zawieźć. Tutaj też będzie generator z powrotem, z któregoś sezonu tam generator wróci. Yy, wróci yy, craftowanie cargo. Tak jak tutaj na przykład macie wood framing, tu, tu pod, możecie podjechać i tutaj są dwie, dwie planksy. Są betonowe i metalowe takie też konstrukcje na mapie roz, po, porozsadzane. Yy, wracając do map, tak wygląda druga mapa. Tu troszeczkę pojeździłem, ale tu nie ma żadnego pojazdu, żeby wam pokazać, jak się ładuje. Więc na pierwszej mapie mamy filmy chyba, a na drugiej będziemy też odbudowywać będziemy odbudowywać ośrodek narciarski.
Więc takie będą bajerki tutaj. Ile pojazdów jest do odkrycia na nowej mapie? Nie wiem. Czy oprócz tych dwóch skautów będzie coś nowego? Nie wiem. Ja nie śledzę kompletnie żadnego fora. Tyle co widzę na e, internetowych filmikach innych twórców. Tyle co gdzieś tam uda mi się jakoś przyczaić przez przypadek gdzieś. Tyle, tyle wiem. Eee... No i chyba to by było... Oj, oj, oj. Tańczący z drzewami. To by było chyba na tyle. No niestety tutaj mi się... O, aha, obniżyłem się, dobra. Tutaj się troszeczkę zawiodłem, ponieważ ta przyczepa się rozkładała na boki, wystawała tutaj antena do góry, te panele słoneczne się ruszały. Nic to kompletnie nie zmieniało. Nie było żadnej innej funkcji tej przyczepy. No ale był bajerek, można było ją rozłożyć, złożyć. A ja tylko jeszcze jestem, chcę sobie sprawdzić, czy yy, nasz Kenworth dostał ten taki dodatek fajny nowy. Slotowo, slotowo, załadunkowy nie dostał. Yy, czy tutaj jest coś nowego? Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. O, tutaj chyba też nic nowego nie będzie. Szybko lecimy, nie. I skauciki są dwa. Dobra. Jestem tylko ciekaw, czy jest do kupienia ta naczepa tutaj normalnie w sklepie. No, jak widać, przyczepy do kupienia nie ma. I to na tyle. Miejmy nadzieję, że faza jedenasta wyjdzie w miarę szybko i będzie w miarę fajna. Mi przypomina osobiście Yukon i mapę kanadyjską pierwszą. No. I tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach ze SnowRunnera na moim kanale. Na razie.